Ale to od razu odpowiedzi dawajcie. Dziewczyny, poczekacie chwilę, czy chcecie odpowiedzieć na bardzo ciężkie pytanie?
Poczekam.
Takie szalone?
Tak, tak, chcę.
Eee... Co mówi matematyk do przyjaciela?
Yy, nie mam pojęcia.
No, informatyk do przyjaciela. Dziewczyny, naprawdę to nie jest ciężka odpowiedź.
A informatyk?
Informatyk, znaczy matematyk, sorry, matematyk.
A,
Matematyk do przyjaciela.
P M.
Matematyk do przyjaciela. Co ty byś powiedziała do przyjaciela?
M.
Przyjaciółki.
Siemano.
Znaczy się to jest bardziej w takim, że tak można powiedzieć, to jest bardziej w takich sytuacjach, że potrzebujesz wsparcia.
Yy.
Liczę na ciebie?
No i prawidłowa odpowiedź! Brawo! Ależ cudownie cię nakierowałem na tą odpowiedź. Powinniśmy sobie przybić żółwiczka, bo to razem odgadliśmy. Jedna podpowiedź moja bystra spowodowała, że odpowiedziałaś w ramach, że tak powiem, wygranej. Uścisk pana prowadzącego, proszę bardzo. I też możesz swojego Instagrama zapromować na naszej audycji, gdzie są setki słuchaczy.
<laughs> Bo my sobie beczunie ciśniemy i my bardzo ładny makijaż zrobiłyśmy specjalnie.
Specjalnie. Uuu, to jak specjalnie sobie bardzo ładny makijaż zrobiłyście i bardzo dobrze prezentujecie się w naszej audycji, że tak powiem, wideo, audio, to możecie jeszcze z nami chwilę zostać, ponieważ my mamy dla was specjalnie drugie pytanie.
Dobra.
Dlaczego drewno jest głupie?
Bo jest tępe.
Nie.
Bo się je piłuje?
Nie, nie, nie.
Nie.
Pomyśl, Gabrysia, pomyśl,
Chwila.
Pomyśl, pomyśl.
pomyśl.
Nie. Tum, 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 tum.
A jakaś podpowiedź malutka?
Nie, tu już nie.
Malutka pod... O kurde.
Już, dlaczego, dlaczego jest głupie? I jakie drzewo może być ogólnie? Jak się siekierą coś robi, to drzewo jest jakie potem?
Jakie drzewo?
Ten, no, połamany.
No.
Stół jest z połamanymi nogami, ale nie drzewo!
My z Podlasia to tak ciężko się myśli trochę.
Podlasia, to na Podlasiu się nie rąbie drzewa. No proszę was, dziewczyny, nie osłabiajcie mnie, na pewno wiecie, na pewno wiecie, dacie radę. Ja tutaj trzymam kciuki, naprawdę. A żeby...
A co dostanę za nagrodę?
Oj, co tylko będziesz chciała. Na naszej audycji jest mnóstwo ludzi, którzy by chcieli ci mnóstwo rzeczy zaproponować.
No kurde.
Ja ci włączę tutaj w tle takie pozytywne barwy, abyś miała plus dziesięć do I Q.
No.
Drzewo dlaczego jest głupie? Bo co?
Dlaczego jest drzewo głupie? Dlaczego jest drzewo głupie? O kurde, ciężkie pytanie.
No. No bo to już mówiłem wam, że jak się siekierą coś ten, to jakie drzewo jest? Po spotkaniu z siekierą.
Mm.
Ach, no.
Chwila.
No kurde, jakie ono może być?
Ej, ona wpisuje w Google, tak to nie ma, ej. Ej, odłóż ten telefon. Ja z...
Ale ja nie mam telefonu.
Widziałem cię, widziałem cię, odłożyłaś.
<laughs> Nieprawda.
No.
Nie wiem, nie wiem. Jakie jest drzewo? Jakie może być drzewo? Jak jest na pół, no to...
Drzewo głupie, no głupie, no.
Kurde.
No.
No i głupie drzewo.
Drzewo głupie, no. No jakie, dlaczego to drzewo jest głupie, no? Może chcecie wykorzystać pierwsze koło ratunkowe, nawet telefon do przyjaciela.
Tak, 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 tak. No tak, Gabrysia, jesteś moim przyjacielem.
Tak.
Powiedz.
<laughs> Aleście zarąbały, przecież tak razem odpowiadacie, to po co do, do niej dzwonić, no?
Nie wiem, porąbane.
No to...
No i prawidłowa odpowiedź, no nareszcie zgadłaś, no. Drzewo jest głupie, bo jest porąbane, no. Mówię, co...
Ale podchwytliwe.
Jak mogłaś powiedzieć, że po spotkaniu z siekierą drzewo jest... Jakie? Co ty powiedziałaś? Czekaj, bo to, bo to był hit po prostu.
Po, połamane.
Połamane, połamane drzewo po spotkaniu z siekierą, nie? Ja jak siekierą biję drzewo, to jest połamane. No ja pie... No niestety, ale dziewczyny, no. Po długich, długich naprawdę męczarniach zgadłyście, ale dam wam trzecią, ostatnią szansę. Jesteście gotowe na to?
Dobrze. Tak.
To powiem wam coś takiego standardowego. Coś takiego, co już nieraz u nas leci. Mianowicie, jaki sprzęt wojskowy się nie psuje?
O kurde, jestem w klasie mundurowej. <laughs>
No, powinnaś wiedzieć w takim razie.
O kurde.
Jaki sprzęt wojskowy się nie psuje?
U. Ej, to jest dziwne.
No.
Każdy się psuje, dlaczego ma się nie psuć?
Ajajajajajaj.
Ja tego już nie zgadnę.
Nie, pomyśl, pomyśl, pomyśl.
Pomyśl, pomyśl, pomyśl. Strzela się z tego, powiem, nie? Strzela się z tego, o. Taka podpowiedź.
To pewnie jakaś nazwa pistoletu czy coś.
Nie, no to jest banalne. To jest takie, że...
<laughs> No jak powiesz, to będzie potem.
Tak to działa, niestety.
Mm.
Dum, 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 dum.
O kurde.
Dziewczyny niech przez pięć sekund pomyślą, a wy, widzowie, w międzyczasie, w tej wielkiej, że tak powiem, grze o nie wiadomo co, zostawcie łapkę w górę, bo to jest odpowiedni czas.
Tak, dokładnie, to jest bardzo dobry czas, najlepszy.
Jest bardzo dobry czas, zostawcie łapkę w górę.
Ej,
A my dopingujemy dziewczyny, trzymamy za was kciuki, naprawdę. Jaki sprzęt wojskowy się nie psuje?
jaki sprzęt? No ej, kurde, to jest bardzo dziwne.
Czyli w jaki sposób wam podpowiedzieć tak, żebyście zgadły?
Dziwne sprzęt.
W jak najlepszym.
Jak najlepszym. To w takim najbardziej prostym. No to w takim razie, jeżeli coś się popsuło, nie, to nie działa. A sprzęt wojskowy, który działa, to co to jest?
To... No działający sprzęt.
Sprzęt wojskowy, który działa.
Masz.
Maszynów? <laughs> Nie wiem.
No.
Sprzęt wojskowy, który działa.
A działo, działo, działo.
No działa, no działa, czyli działa, z nich się strzela i działa, czyli działają, czyli nie są popsute, bo działo zawsze ma nazwę działa, działo, działa.
No tak, tak, no.
Yy, nie odgadłyście niestety. Widzowie, czy chcecie, abyśmy zadali jeszcze...
Jak to nie? Powie- przecież powiedziałem.
<laughs> Widzowie, czy chcecie, abyśmy zadali jeszcze jedno pytanie tym dziewczynom, czy nie?
No, oczywiście, że tak.
Oczywiście. Nie, tak, chcą. Dobra, chcą widzowie. To takie może... E, kurde... Jakbyście miały kreatywnie wymyśleć wypłatę dla mechanika, to ile on mógłby zarabiać? Ile zarabia mechanik?
No. No to zależy też.
Ale to taka jest odpowiedź, wiesz, taka... Taka odpowiedź... Wiesz, my mamy takie pytania podchwytliwe i nasz klucz jest nieco taki, że trzeba inaczej pomyśleć.
No właśnie zauważyłam.
Czyli, że ile mógłby zarabiać? Mechanik.
Y.
A, ja za tamto pytanie powinnam dostać y, nagrodę.
Tum, tum, tum. Ale ty już zapomnij o tamtym pytaniu. Już nie jesteśmy, bo widzę, że ty nadal myślisz o tym, co nie powinnaś.
Słuchaj, słuchaj. Pomyśl, Gabrysia, myśl.
Pomyśl, Gabrysia, myśl. Gabrysia.
No ile może zarabiać mechanik?
A.
Mechanik, ile może zarabiać? Tum, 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 tum.
Ale to jest... Ale mi siada bania na tym.
Nie zasnę przez to.
Dobrze. Mechanik zarabia cztery koła.
O Boże.
A, a, a,
Bez
wszystko jasne, wszystko jasne.
No mówiłem wam, że ten klucz w naszych pytaniach jest specyficzny i żebyście... Ale, <laughs> Ale co pomyślałyście, to wasze, nie?
No tak. Ale...
No, to wasze.
No.
Dobrze, jak chcecie zobaczyć dziewczyny, jak sobie radzą inni słuchacze w naszych zagwozdkach, to wbijajcie na radio, kanał YouTube Gradu i oglądajcie, a my uciekamy dalej. Trzymajcie się, dziewuszki. Hej, hej, hej. Pa, pa.
Siemaneczko.
Dobra. Lecimy. Dawajcie.